Jakiś rytuał. Musimy poczekać.
Wcale nie musimy. Siostry, wybaczcie, że przerywam, ale mamy do was sprawę.
Widzisz przecież, że wspominamy zmarłych, a...
A my szukamy kogoś, kto może jeszcze żyje. Proszę, to pilne.
Mówcie więc.
Szukamy dziewczyny o imieniu Ciri. Młoda, szare włosy, zielone oczy.
Przykro mi, nie ma jej tu.
Chyba że w grobie. Znaczy nie przypominam sobie takiej, ale tyle ciał chowałam. Mogłam zapomnieć.
Ta, ta, ta Ciri. Ona miała bliznę. O tu, na policzku.
Tak, tak, co się z nią stało?
Nie wiem. Widziałam ją przez chwilę tuż przed, przed tym wszystkim. Była w stajni. Z, z tchórzem.
Niechaj będzie po trzykroć przeklęty.
Zapamiętałaś coś więcej? Cokolwiek.
Tyle, że wyglądała na zmęczoną. Bardzo zmęczoną i miała mokre włosy.
No, to wiemy, że umyła głowę. Świetnie.
Przykro mi, Skia...
Tchórz!
Przepraszam. Tchórz. Tchórz by wam powiedział więcej.
Ten tchórz, o którym mówicie, ma jakieś imię?
Miał, póki starszyzna nie wykreśliła go z sagi przodków.
To jakby przestał istnieć. Prawo zabrania go dotykać, rozmawiać z nim, choćby wymawiać jego imię.
Czym sobie na to zasłużył?
Tym, że uciekł przed gonem, on jeden!
Musimy porozmawiać z tym tchórzem, nawet jeśli to wbrew waszym zwyczajom.
Przyjeżdżacie za późno. Poszedł do świętego ogrodu walczyć z Morkvargiem.
Ten Morkvarg to pół człowiek, pół wilk?
Tak.
Nie będzie was już nękał. Zabiłem go jakiś czas temu.
Wiem, ale tchórz był tam przed tobą i do tej pory nie wrócił.
Nie spotkałem go w ogrodzie. To dobrze nie wróży. Nie wiem, czy mamy tam w ogóle po co iść.
Nawet jeśli nie żyje, możemy znaleźć jakieś wskazówki przy jego ciele.
Oby. Dzięki za pomoc.
Rozumiem, że zamierzacie teraz pójść do ogrodu. Nie lubię, jak zachodzą tam obcy, ale niech będzie.
Zwyczaj nakazuje, by pielgrzymi złożyli pod drzewem ofiarę z własnej krwi. Tchórz też tak pewnie zrobił. Chyba że brak mu było nie tylko odwagi, ale i szacunku dla Frei.
O nas możecie być spokojne. Geralt i ja jesteśmy wyjątkowo bogobojni.
Nie chwaliłeś się, że walczyłeś z tym całym Morkvargiem.
Znasz mnie. Nie lubię przynosić pracy do domu.
Mhm, ty chyba w ogóle nie lubisz idei domu. Pamiętasz, jak poprosiłam, żebyś sprowadził się dla mnie do Vengerbergu? Aleśmy się wtedy pożarli.
Tak, to były czasy.